10 grudnia oddany został do użytku chodnik w ciągu drogi powiatowej nr 1709W Zakrzew-Mniszew w miejscowości Mniszew na terenie gminy Magnuszew.
Jest to ostatni odcinek chodnika wykonywany w latach poprzednich. W tym roku kończymy inwestycje chodnikowe w miejscowości Mniszew. W przyszłym roku mamy zaplanowane kontynuację chodnika, ale już w miejscowości Rozniszew. Jeżeli chodzi o długość chodnika, jest to długość 360 metrów. Budowa chodnika polegała na wykorytowaniu w poboczu w odległości metra od krawędzi jezdnia koryta i wykonaniu chodnika o szerokości 1,5 metra z kostki brukowej w kolorze czerwonym, na zjazdach w kolorze grafitowym.
Koszt inwestycji wyniósł 145 421 zł 20 groszy i współfinansowany został w 50% ze środków powiatu kozienickiego oraz w 50% ze środków gminy Magnuszew.
Cieszymy się w dniu dzisiejszym, że kolejna inwestycja wspólnie ze starostwem powiatowym, chodnik w miejscowości Mniszew, drugi etap został zakończony, służy mieszkańcom. Szczególne jest to znaczenie tego chodnika przy drodze powiatowej, ponieważ jest to położenie takich dwóch strategicznych naszych zakładów przetwórstwa owocowo-warzywnego, Multismak, przed którym tu jesteśmy na samej końcówce, jak również na początku tego chodnika rozpoczyna się od zakładu Witamina, dwa największe zakłady w powiecie przetwórstwa owocowo-warzywnego, zatrudniające setki osób. Wobec tego ciąg komunikacyjny bardzo potrzebny, ludzie docierali tutaj do pracy, jak również po lewej stronie, w której jesteśmy, kompleks działek i po jednej, i po drugiej stronie również służy mieszkańcom, będą tutaj spacerować. Bezpieczeństwo zdecydowanie się poprawiło, jak również wizerunek całej miejscowości zyskał na tym chodniku. Także szczególne podziękowania dla starostwa, zaangażowania i myślę, że przy tej drodze już w innej miejscowości w przyszłym roku, przy współudziale również i samorządu gminy Magnuszew, żeby powstał w Rozniszewie podobna infrastruktura, która będzie służyła mieszkańcom i również poprawie bezpieczeństwa ruchu pieszo-drogowego.
Protokół odbioru inwestycji podpisali Jacek Śmietanka, przewodniczący Komisji Odbiorowej, Mateusz Purchała i Tomasz Druszcz, członkowie komisji, Sławomir Boryczka, inspektor nadzoru, a także Andrzej Jung, starosta powiatu kozienickiego, Józef Grzegorz Małaśnicki, wicestarosta, Marek Drapała, wójt gminy Magnuszew oraz Grzegorz Rychlicki i Jakub Siedlecki, przedstawiciele przedsiębiorstwa usługowo-handlowego Bruk-Bud, wykonawcy inwestycji.